Dzień dobry. Zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu książki o Julianie Tuwimie. Rany Julek o tym, jak Julian Tuwim został poetą. Posłuchajcie. Podwórze było zaczarowane. Max, Julek, bójcie się Boga! Złapał się za siwą głowę pan Lauke. Co to za pomysły? Krzyknął, z niedowierzaniem przecierając oczy. Pan Lauke był sąsiadem Julka. Mieszkał na parterze, w podwórzu kamienicy i każdej wiosny tuż pod swoimi oknami rozstawiał warsztat stolarski. Julek godzinami przyglądał się jego pracy. Wdychał zapach drewna, kleju stolarskiego i fajki pana Laukego, a gdy spod warczącej piły sypały się wiórki, spod hebla wypełzały kręte ostrużyny, aż wstrzymywał oddech z zachwytu. Stolarz lubił chłopca, a coraz to nowe psoty Julka i jego kolegów kwitował łagodnym uśmiechem. Uśmiechał się więc, kiedy własnoręcznie zmajstrowali telefon. Niemiłosiernie hałasujące urządzenie z blaszanych pokrywek i sznurków i przyciągnęli go z okna mieszkania Julka wprost do okna Maxa. Oczywiście nic nie było przez ten telefon słychać. Uśmiechał się również, kiedy Julek podał któremuś z kolegów sprawdzony przepis na domowe lody z irysów, mleka i jeszcze jakiegoś tajemniczego proszku. Kolega lody przyrządził. Nadawały się, rzecz jasna, do wyrzucenia. Ale czegoś takiego jak dzisiaj pan Lauke jeszcze nie widział. Przetarł ponownie oczy. Nie, nie mógł się mylić. Max, przewiązany sznurem od bielizny, dyndał metr nad ziemią. Za to Julek w kaszkiecie z gazety, który pełnił rolę hełmu strażackiego i z zatkniętą za pasek deseczką udającą strażacki toporek, stał na balkonie pierwszego piętra. Stał i raz trąbiąc, a raz wyjąc dziko, powoli spuszczał dyndającego na sznurze kolegę. Klap! Max wylądował szczęśliwie. A Julek, dumny ze sprawnie przeprowadzonej akcji, uspokoił sąsiada. Panie Lauke, już po pożarze, nie ma co się denerwować, wyjaśnił z pełną powagą. Bo wszyscy chłopcy zabawę w strażaków traktowali niezwykle poważnie. Cóż, wiadomo, jak pożar to pożar, nie ma z tym żartów. Łap drabinę! Alarm! Szybciej! Wkładaj kask! Łap drabinę! Stawiaj! Trzask! Stoi? Stoi! To na dach! Dalej, wyżej! Co za gmach! Przeogromny! Drapacz chmur! W górę, w górę! Trzymaj sznur! Dajesz radę? I to jak? Więc 3, 4. Na mój znak. Jeszcze chwilkę, teraz, już. Brawo, świetnie, super. Cóż, nawet całkiem zwykła postać bohaterem może zostać, gdy na szafie, jak na dachu, siedzi kot i drży ze strachu.
Julek uwielbiał podwyrko. Taką właśnie wymowę zapamiętał z dzieciństwa, na którym bawił się w chowanki, w gonitwy albo wywijał kijem podczas gry w klipy. Dawał z siebie wszystko, aby tylko klipę, czyli niewielki kijek przyniesiony z parku, wybić jak najdalej poza namalowane na bruku kawałkiem cegły koło. Zwykle w tych zabawach towarzyszył mu Max, morowy blondynek, którego z Julkiem łączyła nieokiełznana fantazja i skłonność do urwisowania. Ich przyjaźń zaczęła się od zabawy w strażaków, a potem doroślała razem z nimi. To właśnie Max zainteresował przyjaciela Chopinem. Pięknie grał na fortepianie, a Julek, kucnąwszy tuż obok, z wciąż rosnącym zachwytem wsłuchiwał się w mazurki, preludia, nokturny i etiudy. A jak ten Max śmiesznie mówił! Zabawa w chowanego to były w jego języku priatki. Łazienkę nazywał badecymer, sypialnię spalka, a na katar mówił nasmork. Zresztą inni łódzcy sąsiedzi Tuwima, a byli wśród nich Polacy, Niemcy, Żydzi i Rosjanie, również mówili przedziwnymi mieszankami języków. W dodatku, nawet wtedy, kiedy używali tych samych słów, w ustach każdego z nich brzmiały one inaczej. Dogadywali się jednak świetnie, mimo odmiennych języków i obyczajów, a różnice jakoś nikomu nie przeszkadzały. Julek zafascynowany przysłuchiwał się mowie sąsiadów. Niektóre słowa zapisywał, jakby przeczuwając, że już wkrótce narodzi się jego nowy bzik. Ale przedtem musiał przejść jeszcze przez epokę gadów. Gady zeszły w podziemia. Tam łazi żmija! Jąkała korpulentna dama w kapelusiku, która nieopatrznie złożyła wizytę państwu Tuwimom. Ratunku! Piszczała, a wyglądała przy tym niebywale. Bo choć wciąż siedziała na mięciutkiej sofie, to jakimś cudem nogi w eleganckich pantofelkach trzymała wysoko w górze. Na wysokości żyrandola, mniej więcej. Trzymała też tam dłonie w koronkowych rękawiczkach i gustowną torebkę, kurczowo ściskaną przez jedną z rękawiczek. Z niejasnych przyczyn dama nie przestała piszczeć, choć Julek wytłumaczył jej uprzejmie, że to, co właśnie wypełzło spod serwantki, nie jest żadną żmiją, tylko zwyczajnym zaskrońcem. Grzecznie dodał, że bardzo przeprasza, ale widocznie terrarium, które sklecił własnoręcznie, nie wytrzymało próby czasu. A przecież naprawdę było porządnie zrobione, dziwił się, i wygodnie urządzone, umeblowane kamieniami, wysłane mchem i trawą. Dlaczego te niewdzięczne gady opuściły takie wygodne lokum? Dlaczego? Nie wiadomo.
W każdym razie, nie bacząc na obecność gościa, zlazły z parapetu w pokoju Julka i rozpełzły się po kątach. Zeszły w podziemia, jak dorosły Tuwim zapisze we wspomnieniach. Tłumaczenia Julka, choć zgodne z prawdą, dziwnym trafem nie uspokoiły gościa. Dama w kapeluszu wprawdzie zdjęła wreszcie pantofelki z żyrandola, ale nie przestała krzyczeć. Skandując na przemian ratunku, żmija i żmija, pomocy, zbiegła po schodach i nigdy więcej nie przekroczyła progu domu przy ulicy Andrzeja 40. Bardzo trudny rachunek. Szły po sofie trzy jaszczurki. Grzeczne, że aż miło. Jedna w kropki, druga w ciapki, a trzeciej nie było. Wtedy właśnie pewna jejmość, o niej jest ta strofa, miała pecha dom odwiedzić, w którym stała sofa. Na spotkanie trzem jaszczurkom, w ciapki oraz w kropki, wypełzł sobie pan Zaskroniec i dwie jego ciotki. Wtedy właśnie owa jejmość z przedostatniej strofy gnać zaczęła drobnym truchtem w stronę miękkiej sofy. Pierwsza ciotka wyszła z biurka, druga zza firanki, trzecia za to spod obrusa w kolorowe wianki. Wtedy właśnie jejmość, co tu przyszła w drugiej strofie, z eleganckim wielce grzmotem spoczęła na sofie. Witam panią, piąta ciotka rzekła do niej miło. Jak tam zdrówko? Zapytała. Lecz jej już nie było. Julek wcale się nie zdziwił, kiedy po dość nagle zakończonej wizycie damy w kapelusiku pani Adela głosem nieznoszącym sprzeciwu zażądała. Wszystkie te paskudztwa mają zniknąć natychmiast. A potem dodała jeszcze. Kto to słyszał, żeby w porządnym domu po podłogach wiły się zaskrońce, a po sofach ganiały jaszczurki? Że też ja się na coś podobnego zgodziłam. Jak nie trudno się domyślić, wąż, tak niesprawiedliwie nazywany żmiją, nie był jedynym dzikim lokatorem w mieszkaniu Tuwimów. Z letnich wakacji w Inowłodzu Julek przywiózł całą armię jaszczurek, stado zaskrońców i kto wie co jeszcze. W dodatku jeden z węży okazał się ciężarną samicą, więc ku radości Julka w terrarium pojawiło się wkrótce 13 jaj, a po kilku tygodniach 13 wężątek. Aż do wizyty piszczącej damy rodzice jakoś znosili towarzystwo sublokatorów, zwłaszcza że gady zwykle cichutko siedziały w pokoju Julka albo dyskretnie przemykały pod kredensem, etażerką lub sofą, a potem drzemały pod dębowym stołem na lwich łapach. Młodsza siostra Julka, o dziwo, nawet je polubiła. Ale odkąd jeden z zaskrońców zdecydował się wypełznąć spod serwantki w tak niesprzyjającym momencie, nastawienie rodziców gwałtownie się zmieniło.
A może... Julek podjął ostatnią próbę ratowania podopiecznych. Może poczekamy do wakacji? O właśnie, ucieszyła się Irenka, i wtedy wszystkie wrócą z nami do Inowłodza. Ale pani Adela spojrzała tylko na dzieci surowo i powtórzyła. Gady mają zniknąć spod mojej serwantki. Natychmiast. Trudno. Trzeba było całe to towarzystwo spakować i wypuścić na wolność. Julek postanowił, że zaniesie gady do pobliskiego parku Poniatowskiego. Już tego samego dnia wszystkie węże i jaszczurki, a w każdym razie wszystkie, które Julkowi udało się znaleźć, wyprowadziły się z kamienicy i zamieszkały pod krzewem jałowca. W porządku. Porządek? Rzecz miła, wiadomo. W porządku do twarzy jest domom, z porządku jest dumna rodzina. Porządkiem się gości zagina. Lecz kiedy znienacka na kaflach gładziutkich dotychczas jak tafla, na ręcznie strzyżonym dywanie, a nawet o zgrozo tapczanie, zwierzęcy pojawia się kłaczek, od razu jest jakoś inaczej. Od razu jest jakoś weselej, gdy zwierzak po domu szaleje i sierścią szalejąc ci chlapie po kaflach, dywanie, kanapie. Porządek, wiadomo, rzecz miła, lecz jeśli garść kłaczków się skryła gdzieś w którymś z domowych 100 kątków, to wtedy ten dom jest w porządku. Po epoce gadów w łódzkim domu państwa Tuwimów nie było więcej zwierząt. Dopiero wiele lat później, kiedy Julian z żoną Stefanią mieszkali już w Warszawie, do rodziny dołączył Dżoncio. Niewielki psiak z potarganą brodą. Mój piesek Dżoncio, oto go macie, to mój największy w świecie przyjaciel, przedstawia go Tuwim w jednym z swoich wierszy dla dzieci. I dodaje, gadam i gadam, a Dżoncio milczy, lecz mnie rozumie piesek najmilszy. Bo Dżoncio, Tuwim nie miał żadnych wątpliwości, był najmądrzejszym psem na świecie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem.